Ah. O, cześć, nie zauważyłem was. Witam was. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści dwa, osiemnastego grudnia. Więc witam was w nowym odcinku Szkolnej Telewizji z reportażami. No a więc nie ma co przedłużać, zaczynajmy już. Oto skrót dzisiejszego odcinka. A więc zacznijmy od pierwszej rzeczy. Łyk herbaty. Flashnews.
Siema, ja jestem Oskar, a dziś zapraszam Was na Flashnews. Czy Flashnews poprowadzi nasza koleżanka Olga z Dnia Przedszkolaka.
Cześć, z tej strony Olga. Dzisiaj, czyli dwudziestego drugiego września, przedszkolaki obchodzą swój dzień. Z tej także okazji zrobimy prace plastyczne, które teraz wiszą na korytarzu szkolnym.
Przedszkolaki naprawdę się starały. Efekt końcowy jest przepiękny. Sami zobaczcie.
Drugi Flashnews jest ze sprzątania świata, który poprowadzi nasza koleżanka Kasia.
Trzeciego listopada odbyło się sprzątanie naszej wsi. Akcję tą powtarzamy przynajmniej dwa razy w roku. Uczniowie naszej szkoły chętnie biorą w tym udział.
Trzecim Flashnews jest wyjazd naszej szkoły do Bratiana na zawody w piłkę nożną, który również poprowadzi Olga.
Hejka, z tej strony Olga. Dzisiaj, czyli dziewiętnastego października, odbyły się zawody w piłkę nożną w Bratianie. Chłopaki z naszej szkoły zajęli czwarte miejsce, a dziewczyny drugie.
Na zawodach było pięć drużyn, w tym my, czyli Jamielnik. Najpierw mecz grali chłopaki, a później dziewczyny i tak na zmianę.
Czwartym Flash Newsem jest wyjazd pierwszej klasy do Jerzwałdu, który również poprowadzi Olga.
Hejka, z tej strony Olga. Dzisiaj pokażę Wam wyjazd pierwszej klasy do Jerzwałdu oraz do Kuźni Talentów w Iławie. Najpierw pierwszaki poznały tajniki przyrody w siedzibie Parków Krajobrazowych Pojezierza Iławskiego.
Dzieciaki poznały różne rośliny oraz zwierzęta, czyli wszystko, co jest związane z naturą. Byli również w Ogrodzie Zmysłów w Jerzwałdzie. Na końcu odbyło się ognisko z kiełbaskami.
W drodze powrotnej maluchy odwiedziły pana Marka Kałużę, który nauczył ich rzeźbić.
Newsem jest gminny turniej piłki nożnej dla najmłodszych poprowadzony przez Nikolę Szpakowską.
dwudziestego piątego listopada odbył się gminny turniej piłki nożnej dla najmłodszych.
Szósty Flash News jest o wyjeździe klas pięć sześć na gminny turniej piłki halowej poprowadzony przez Kubę Arentewicza.
Cześć, ja jestem Kuba. W dzisiejszym odcinku Flashnews pokażę Wam wyjazd klas pięć sześć na gminny turniej halowej piłki nożnej. Nasi okoliczni piłkarze zajęli trzecie miejsce. No grali bardzo dobrze, lecz niestety przeciwnicy okazali się lepsi. Pan Daniel doskonale przygotował chłopaków do gry i miejmy nadzieję, że następnym razem pójdzie im jeszcze lepiej. Dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się spodobał.
Siódmym Flash Newsem są Mikołajki szkolne poprowadzone przez Sandrę Ewertowską.
Hejka, ja jestem Sandra i pokażę Wam, co działo się w naszej szkole podczas Mikołajek. Sami zobaczcie.
Na początku dzieci z oddziału przedszkolnego i zerówki ustroili choinkę, a potem każdy z nich dostał prezent. Klasę pierwszą również odwiedził Mikołaj, który przyjechał wozem strażackim pod ich domy, aby rozdać im prezenty. Klasa druga również ustroiła choinkę. I oczywiście do nich i do klasy trzeciej również przybył Mikołaj. Potem odbył się konkurs na najdłuższy łańcuch. Wszyscy starali się zdobyć pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce zdobyła klasa ósma, drugie miejsce klasa siódma, a trzecie miejsce klasa szósta. Pierwsze miejsce w konkursie na najładniejszy wystrój klasy zdobyła klasa piąta, drugie miejsce klasa szósta i trzecie miejsce klasa czwarta.
Ósmym Flashniewsem jest wyjazd klas jeden trzy do Centrum Rekre- Rekreacyjnego w Lubawie, który poprowadzi Michalina.
Hejka, ja jestem Michalina i dzisiaj pokażę Wam, jak klasy jeden trzy pojechały do Centrum Rekreacyjnego w Lubawie.
Dziewiątym Flashniewsem są wigilijki szkolne poprowadzone przez Magdalenę Wojenkowską.
Siedemnastego grudnia odbyły się jasełka oraz wigilijki klasowe.
Piątym Flashniewsem jest konkurs piosenki angielskiej w naszej szkole, poprowadzony przeze mnie. Siemano, ja jestem Oskar, a w dzisiejszym Flashniewsie opowiem Wam o tym, co się stało szesnastego grudnia, a mianowicie był to konkurs piosenki angielskiej. Pierwsze miejsce zajęła Julia Olszewska wraz ze swoją koleżanką Oliwią Meller. Drugie miejsce zajęła Maja Leśniewska. Z klasy czwartej było aż czterech uczestników, a ja mam zaniki pamięci krótkotrwałej i nie pamiętam ich imion oraz nazwisk, dlatego będę czytał sobie od kartki. A więc była to Marta Wolf, Oskar Biegalski, Karol Królikowski, Brian Bludau. Oni zajęli trzecie miejsce, czwarte miejsce zaję, zająłem ja z Maciejem Gutkowskim i ostatnie Jacek z Pawłem.
To by było na wszystko w dzisiejszych Flash Newsach. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.
Drugą rzeczą na dziś jest wywiad z panią Bernadetą Hordejuk, turniej FIFA dwadzieścia dwa oraz mecze siatkówki w naszej szkole, które poprowadzi Olga Luba.
Cześć wszystkim, z tej strony Olga. Dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego listopada, w naszej szkole odbyły się dwa wydarzenia. Rozgrywki w FIFA dwadzieścia dwa oraz mecze siatkówki. Z tej okazji był u nas gość specjalny, z którym przeprowadziłam wywiad. Zobaczcie sami.
Cześć, z tej strony Olga. Dzisiaj y, z okazji dwóch wydarzeń w naszej szkole y, gościmy dzisiaj gościa specjalnego, panią Bernadetę Hordejuk, y, przewodniczącą Sejmiku y, Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Y, co pani robi w swojej pracy na co dzień?
Na co dzień zajmuję się pisaniem wniosków do różnych konkursów, które są organizowane przez różne instytucje. Przez Urząd Marszałkowski, przez instytucje wdrażające środki norweskie, norweskie, środki transgraniczne, wszystkie, które są możliwe do pozyskania dla samorządu, jakim jest powiat iławski.
Y, a ogólnie co panią dzisiaj sprowadza do naszej szkoły?
To jest bardzo dobre pytanie. Ja sama rozpoczynałam swoją edukację w szkole wiejskiej. Pochodzę w ogóle z terenu gminy Iława i w Woli Kamieńskiej była pierwsza moja szkoła podstawowa. Nie miałam takich warunków, jak macie wy dzisiaj, ponieważ macie piękną salę gimnastyczną, na której możecie uprawiać, znaczy zajęcia wychowania fizycznego mogą być przeprowadzane. Moje zajęcia wychowania fizycznego były albo na zewnątrz szkoły, albo na holu, po prostu. Zawsze byłam osobą wysportowaną, zawsze sport był mi bliski. Miałam nawet taki epizod w swoim życiu zawodowym, że przez kilka lat byłam dyrektorem Centrum Sportu. W związku z tym sport zawsze był mi bliski. Z ogromną przyjemnością wracam do małych wiejskich szkół, bo tam się wszystko zaczyna. Wszystko zależy od nas i wszystko możecie osiągnąć. Wierzcie mi.
A jak już wcześniej poruszyliśmy temat o sporcie, to czy pani na ten moment uprawia jakiś sport?
<laughs> Na pewno zawodowo nie, natomiast rekreacyjnie tak. Jeżdżę rowerem, uwielbiam jazdę na nartach, staram się co roku być na nartach, a jeśli nie mogę wyjechać, to bardzo chętnie korzystam z Kurzej Góry na terenie powiatu nowomiejskiego.
Dziękuję.
Zrobiliśmy również reportaż z meczu siatkówki oraz rozgrywek w FIFA dwadzieścia dwa. Ostatnio w naszej szkole odbył się turniej FIFA dwadzieścia dwa. Do tego turnieju zgłosiło się osiemnastu zawodników. Uczestnicy grali w dwóch kategoriach: Open i Szkoła Podstawowa. W kategorii Open zwyciężył Patryk Kurowski, a w kategorii Szkoły Podstawowej zwyciężył Dominik Ewertowski.
Na samym początku było powitanie oraz przedstawienie wszystkich drużyn. Na spotkaniu rywalizowało ze sobą sześć drużyn. W trakcie meczu przeprowadziłam również wywiad z panem Danielem.
Cześć! Jesteśmy tu właśnie i trwa rozgrywka przed kolejnym meczem. Eee, dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy do pana pytanie. Eee, jak tam dzisiaj na spotkaniu?
Jest fantastycznie, rywalizuje sześć drużyn. Właśnie zaczyna się kolejny mecz. Gramy w dwóch grupach po trzy drużyny. Zobaczymy, kto wygra.
Zwyciężyła drużyna ze Skarlina.
Dzisiaj trzecią rzeczą na dziś będzie remont naszej szkoły, a bardziej to, jakie zmiany w nim zaszły. I w ogóle chciałbym wam coś powiedzieć. Wiecie, co kocham w zimę? Może tak, przesunę ten kubek. Wiecie, co lubię w zimę? To, że nie żrę chipsów, tylko coś le- mam lepszego. Mandarynki. Duża mandaryna. Macie taką wielką mandarynę? To jest jak moje te takie szkiełko w okularach.
Hejka, ja jestem Dagmara, a w dzisiejszym reportażu pokażę Wam, jak wyglądają prace remontowe w naszej szkole.
Teraz zapraszamy na wywiad z panią dyrektor.
Zdradzi Pani, do kiedy ma trwać remont naszej szkoły?
To nie jest żadną tajemnicą, bo remont musi się zakończyć z początkiem grudnia, więc właściwie został nam listopad jeszcze na zakończenie prac.
W najbliższym czasie jest planowana podobna inwestycja.
Nie, taka inwestycja jest przeprowadzana raz na duży czas, chyba że uda nam się pozyskać pieniądze unijne na wymianę dachu i założenie paneli fotowoltaicznych, to może taka inwestycja w ciągu najbliższych pięciu lat będzie przeprowadzona.
Czego oczekuje Pani od uczniów w trakcie trwania prac?
W, No, prace wewnątrz już praktycznie się zakończyły, ale mimo wszystko oczekuję od uczniów zachowania bezpieczeństwa, bo prace trwają jeszcze na zewnątrz, mamy rozstawione rusztowania. I oczekuję też, że uszanują szkołę i przynajmniej nie będą brudzić i niszczyć ścian oraz wszystkiego, co zostało zamontowane.
Po zakończeniu wszystkich prac pokażemy Wam, jak wygląda efekt finalny.
Nasza szkoła bardzo się zmieniła, sami zobaczcie.
A czwartą rzeczą na dziś jest wyjazd naszej koleżanki z redakcji Michaliny Mikuczyńskiej do Wrocławia.
Hejka, ostatnio z moimi rodzicami pojechałam na parę dni do Wrocławia, więc pokażę Wam, co zwiedziłam. A więc najpierw poszliśmy do zoo i widziałam różne ciekawe zwierzęta. A tak było w niektórych budynkach. Tutaj możecie zobaczyć żółwia, który przepływał nad naszymi głowami. Ten żółwik, musicie mi przyznać, że jest słodki. A teraz możecie zobaczyć hipopotama z bliska. Pływał on sobie w wodzie przy szybie, a później zrobił fikołka. I już po zoo poszliśmy sobie na spacer po mieście. Widziałam ładne fontanny oraz krasnale.
Później byliśmy na jedzonku, a następnie już wieczorem poszliśmy e, do ogrodu japońskiego oraz pod fontannę multimedialną i możecie zobaczyć pokaz fontann. I po fontannach i ogrodzie poszliśmy już na stację Wrocław Główny, żeby zobaczyć, jak ona wygląda nocą. Dziękuję, pa!
No więc to by było w sumie na wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, odwiedzajcie naszego Instagrama, Facebooka, YouTube'a, nie wiem, cokolwiek. Poproś żonę, babkę, dziadka, prababkę, żeby dała lajka, suba, bo to nas motywuje do dalszej pracy. No to co, zdrowia!